Niedokończone sprawy trzeba doprowadzić do końca, dlatego po nieudanym wejściu na Szpiglasowy Wierch w czerwcu, gdzie było za dużo śniegu, a my nie byliśmy na to przygotowani, ruszamy dziś tą samą drogą na Szpiglas. Ludzi jak mrówek. Jak zauważyliście, dzisiaj dwuosobowy, jak wczoraj dwuosobowy, ale zmienił się partner. Gargi tak skakał, tak skakał na tej Orlej Perci, że se nadwyrężył dość mocno jedno kolano.
Tatry nie są duże, a już zwłaszcza po polskiej stronie. Spokojnie w ciągu jednego roku człowiek byłby w stanie zaliczyć wszystkie szczyty i przejść wszystkie szlaki. Ale chodzenie po górach to nie zawody, nie ma co się śpieszyć i ja również nie mam jakiejś tam ambicji, żeby zaliczać koniecznie wszystkie szczyty czy przejść koniecznie wszystkie szlaki. Po prostu co każdą wizytę w Tatrach wybieram zazwyczaj jakiś szczyt, na którym mnie jeszcze nie było.
Całe było w śniegu, ale widziałem już, że jest luz wczoraj z Orlej Perci, czyli gdzieś tu chodziliśmy, tu i było ładnie widać całe te Morskie Oko, Dolina Pięciu Stawów, wszystko. Więc luz, nie ma nic śniegu, nic nie kręciłem, bo to ten pierwsze podejście do tej doliny to taki obowiązek bardziej. Przerwa na jedzenie i ruszamy. A my szukamy miejsca, żeby usiąść i coś zjeść, ale niestety o cień jest trudno, bo słońce pada pod takim kątem, że tego cienia prawie nie ma. Czyli to kolejny powód, żeby wychodzić w góry wcześniej. Zrezygnowaliśmy z cienia, bo i tak go tu nie ma, chociaż tu teraz zawiewa przyjemnie. I robimy sobie przerwę taką dłuższą. I stąd już powoli atakujemy Szpiglasowy Wierch. Gdzie on jest, nie wiem, nie mam orientacji w tych szczytach, powiem wam szczerze.
Ale jest jedna taka sytuacja, gdy jakiś ślad, szczyt nam wadzi niczym kamyk w bucie. Jest taka sytuacja, gdy marzymy o powrocie w Tatry, bo coś nas wewnętrznie uwiera niczym piach wokół. Taką sytuacją jest wycof. Wycofanie się ze szlaku następuje z reguły z powodu warunków atmosferycznych, najczęściej z powodu nadchodzącej burzy. My w czerwcu tego roku chcieliśmy zaliczyć Szpiglasowy Wierch i Wrota Chałubińskiego. Niestety z powodu braku przygotowania na zimowe warunki zmuszeni byliśmy się wycofać. I od czerwca właśnie ten szczyt uwierał mnie na tyle mocno, że już w sierpniu wróciłem w Tatry, aby dokończyć to, co zaczęliśmy. To był nasz cel numer 1 tego wyjazdu.
I ruszyli na Szpiglas. Piękna pogoda, słoneczko nam tu daje czadu, jak widać. Zrobiłem sobie baldachim, bo się już wczoraj zjarałem nieźle, a dzisiaj jest jeszcze cieplej. Ludzi oczywiście jak mrówek. Chciałem jeszcze powiedzieć, że ten szlak był poprawiany, remontowany przez 3 ostatnie dni. Dopiero Wczoraj albo dzisiaj go otworzyli, więc będą pewnie poprawione oznaczenia, a może więcej oznaczeń, poprawione łańcuchy. Próbujemy sobie przypomnieć, gdzie w tym czerwcu ten śnieg leżał. Czy już tu? Czy jeszcze wyżej? Na razie typowe, żmudne podejście. Podczas naszych 3 dni. Odwracamy na chwilę główki. Zawrat, gdzie zaczęliśmy wczoraj Orlą Perć, jest tu. I Orla Perć to było chodzenie właśnie tymi szczytami. Nie wiem dokąd. Chyba gdzieś dotąd. Tu na pewno był śnieg. Jak są takie leje, to były zasypane w śniegu na 100%.
Zaczynamy na parkingu pod Morskim Okiem o godzinie 8:30. O godzinie 10:55 docieramy do Doliny Pięciu Stawów. O godzinie 12:50 docieramy na Szpiglasową Przełęcz, a 5 minut później jesteśmy już na szczycie, czyli Szpiglasowym Wierchu. O godzinie 14:05 docieramy do rozwidlenia na Wrota, a 40 minut później jesteśmy już na Wrotach Chałubińskiego. O 15:10 ruszamy w drogę powrotną, 15:45 docieramy do rozgałęzienia, a 16:35 meldujemy się na Morskim Oku. O godzinie 17:00 ruszamy z Morskiego Oka i powolnym tempem, z bólami, samym asfaltem wracamy i o 19:20 jesteśmy z powrotem przy aucie. Łączny nasz dystans to rekordowe 37,5 km w 10 godzin i 50 minut.
Jest ciężko. Słońce wysysa z nas energię. Ale koszulka bardzo dobry patent, bo wczoraj na Orlej mnie głowa bolała prawie cały dzień. Tutaj jeszcze byłem 2 miesiące temu, ale wszystko już było pod śniegiem. I właśnie całe te zawijasy były pod śniegiem. Czyli trzeba było po prostu iść na pałę w górę. Ja nie wiedziałem, który to szpiglas. Potem przyszła chmura, pogoda się zrobiła z dupy. Nie miałem raków, raczków. I zrezygnowałem. Prawdopodobnie wtedy dotarłem gdzieś tutaj. Prawdopodobnie. Coraz wyżej. Teraz taki zygzak, który zaraz się kończy. I będzie podejście łańcuchowe pod przełęcz. Później chwila ataku na szczyt. A tyle za nami.
Na razie cały the best, zobaczę. Minęliśmy Szpiglasową Przełęcz i 15 minut według znaku tam na szczyt, czyli Szpiglasowy Wierch. Ten, dla którego w sumie ta wyprawa była organizowana. To tu jest chyba szczyt, bo jest słupek. Chodzimy, schodzimy i tu gdzieś sobie usiądziemy. Szpiglas za nami. Odbijamy na Morskie Oko żółtym szlakiem. Przy odbiciu na Wrota Chałubińskiego podejmiemy decyzję w oparciu o siłę i czas, czy atakujemy, czy odpuszczamy. Zastanawiamy się, czy na Wrota Chałubińskiego nie prowadzi ten szlak. Wydaje się dość długi, a od odbicia od żółtego jest niby godzina na wejście. Mamy rozwidlenie, godzinka na Wrota Chałubińskiego, ze 40 minut powrót, plus 55 na znaku, czyli też ze 40 minut na Morskie Oko razem. 2 godziny 20, 2:30. <clears throat> Jest 14, więc decyzja jest tylko jedna. Ruszamy. Nasuwa się tylko jedno pytanie. W co myśmy się wpakowali? Dzisiaj to będzie po wczorajszej Orlej Perci. Dzisiaj będzie drugi dzień z rzędu, kiedy pęknie 30 km trekkingu na nogach. Zygzak wyglądał strasznie. No idzie się ciężko, słońce wysysa, ale idzie się sprawnie. A to najważniejsze.
Już jesteśmy blisko. Jak widzicie, podejście może nie jakieś trudne, ale stromawe. Więc trzeba mieć trochę sił, których mi już brakuje. Ale jest jedna rzecz, która mnie wyróżnia na tle innych. Ja się nie poddaję. Schodzimy już. Schodzenie nie jest zbyt przyjemne, ale wchodziliśmy tylko 40 minut, a na znaku pisało godzinę, więc jest ok. I już można powiedzieć na dole, zaraz będzie czapa śnieżna, a to znaczy, że zaraz będzie rozgałęzienie na Morskie Oko i ruszamy już na nasz ostatni przystanek do Morskiego Oka, no bo wiadomo, że powrót z Morskiego Oka asfaltem to już przykry obowiązek. Zejście z wrót zajęło nam 35 minut, myślę, że dość dobry czas. A teraz ruszamy już na Morskie Oko, według znaku godzina 10. Już coraz niżej, coraz niżej, Morskie Oko po lewej, czarny staw pod rysami po prawej. I Arek tu się mądruje. <laughs> Jak widać i słychać, jesteśmy na Morskim Oku. Zejście jednak zajęło nam aż 50 minut, ale to i tak 20 mniej niż według znaków. Teraz szukamy kontuzjowanego kolegi, więc zejście na parking będzie troszkę dłuższe.
Zatrzymać się tu, tam. Postoje są.
Wracamy już sobie Morskim Okiem. Podsumowując, dzisiaj znowu będzie około 35 km, tylko znacznie lżejszym szlakiem niż wczorajszą Orlą Percią. Nogi dostały, ale zmęczenie nie jest tak mocne jak wczoraj. Szlak moim zdaniem bardzo łatwy, ale nawet fajny ten Szpiglas. W końcu udało się go wyrwać, bo ciążył nam na psychice. Są łańcuchy po podejściu pod przełęcz, ale nie używałem ich, więc na spokojnie do zrobienia bez łańcuchów. Arek fajny?
Fajny. Nie trudny, ale fajny.
No i tyle, powinno wam wystarczyć. <laughs>